Zrób mięso w plastikowej butelce. Tak soczystego mięsa jeszcze nie jadłeś. Na początku gotowania weź plastikową butelkę. Ostrym nożem odetnij jej dolną część. Niech będzie mniej więcej tej wielkości, co u mnie. Uwierz mi, ta część butelki odmieni to danie. Teraz oczyszczone wcześniej pieczarki pokrój na małe kawałki. Użyj ich około trzystu gramów. Następnie pokrój również cebulę na drobną kostkę. Na rozgrzanej patelni rozpuść masło. Kiedy się rozpuści, wrzuć cebulę. Smaż na wolnym ogniu przez kilka minut, po czym wrzuć pokrojone pieczarki. Przypraw pieprzem, solą oraz wegetą. Taki farsz zalej śmietanką, używając około stu mililitrów. Na patelnię dodaj także pięćdziesiąt gramów kwaśnej śmietany. Poczekaj, aż składniki połączą się w gęsty farsz, po czym pozostaw go do ostygnięcia. Teraz przygotuj mięso. Dość spore piersi przetnij wzdłuż, tak żeby powstały dwa cieńsze plastry. Następnie rozłóż piersi z kurczaka na deskę, przykryj je folią spożywczą i rozbij tłuczkiem. Przypraw mięso ulubionymi przyprawami, wcierając je w nie. Do tego dania potrzebne są również ugotowane jajka. Pokrój je na cztery ćwiartki. Teraz weź plastikową część butelki i wyłóż ją plastrami boczku. Na boczek połóż plaster piersi z kurczaka, następnie dodaj łyżeczkę pieczarkowego farszu. Kolejnym składnikiem jest jajko, które włóż do środka, po czym przykryj je kolejną porcją farszu. Teraz otwór przykryj końcami boczku, dzięki czemu szczelnie zamkniesz roladkę. Na blaszkę wyłóż mięso z plastikowej butelki, odwracając ją do góry dnem. Czynności te powtórz z każdym plastrem przygotowanej piersi, po czym włóż blaszkę z mięsem na trzydzieści minut do rozgrzanego piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni. Po tym czasie mięso jest już gotowe. Jest idealnie miękkie i soczyste. Nadaje się na obiad, ale także jako przystawka. Zawiń boczek w papier do pieczenia. Ten patent pokazał mi profesjonalny kucharz. Jestem bardziej niż pewna, że będziesz korzystał z niego w kuchni. Zdecydowanie ułatwi on ci życie. Na pewno zdarza ci się mrozić boczek. Rozdzielanie rozmrożonych plastrów zazwyczaj sprawia problemy, szczególnie jeśli nie są prosto ułożone. Dodatkowo nie jest higieniczne przetrzymywanie jedzenia w niedomkniętych opakowaniach. Od teraz już nigdy nie będziesz miał problemu z wyciągnięciem tylu plastrów, ile aktualnie potrzebujesz. Wystarczy, że zabierzesz papier do pieczenia i ułożysz na nim plastry boczku. Następnie zawiń wszystko w jeden rulon, po krótszej części boczku. Zabierz nożyczki. Przetnij papier pomiędzy plastrami, uszykuj sobie również woreczek, najlepiej strunowy, przekłamy do niego roleczki boczku. Od teraz nie będziesz musiał rozmrażać całego mięsa z pudełka. Wyciągniesz tylko tyle plasterków, ile jest ci potrzebne.
Chcesz plaster boczku do jajecznicy? Nie ma problemu. Szybko i wygodnie możesz skorzystać z niego dzięki naszemu trikowi. Wszyscy moi znajomi zaczęli go również stosować.
To najlepszy przepis na schab, jaki kiedykolwiek jadłam. Jest aromatyczny i soczysty. Potnij mięso na kawałki. Nie docinaj do końca. Tak, żeby powstała harmonijka. Przełóż je do naczynia żaroodpornego. Do miseczki wsyp łyżeczkę soli. Dodaj łyżeczkę czarnego pieprzu i ziół prowansalskich. Wymieszaj dokładnie. Taką mieszankę przypraw dodaj do mięsa. Dokładnie obsyp każdy centymetr schabu. Obierz dwie cebule i przetnij na pół. Potem potnij je w paski. Następnie weź kawałek boczku. Jego również potnij na plasterki. Ważne, żeby były podobnej grubości. Przekładaj każdy kawałek schabu cebulą. Po dwa kawałki do jednego rowka. Następnie dodaj boczek. Wciśnij je głęboko w nacięcia, żeby nie wypadły podczas pieczenia. W misce przygotuj pięćdziesiąt mililitrów oleju roślinnego. Wsyp do niego łyżeczkę soli, majeranku i słodkiej papryki. Całość dokładnie wymieszaj. Tak przygotowaną marynatę nałóż za pomocą silikonowego pędzelka. Dokładnie rozsmaruj po całym schabie. Ostatni krok to kiszona kapusta. Jest bardzo zdrowa, a przygotowana w ten sposób jest przepyszna. Nałóż ją do naczynia dookoła pieczeni, tak aby wypełniła wolne miejsce. Piecz przez pięćdziesiąt minut w piekarniku rozgrzany do dwustu stopni Celsjusza. Po tym czasie obiad będzie gotowy. Kapusta będzie świetnie przyprawiona. Schab zwykle jest suchy, ale ten przepis sprawia, że zawsze wychodzi aromatyczny i soczysty. To idealny pomysł na rodzinny obiad lub kolację w większym gronie. Mięso dosłownie rozpada się w ustach. To najlepszy schab, jaki kiedykolwiek przygotujesz. Schab z ziemniakami na szaszłyku to wersja dla wielbicieli i szaszłyków i schabu. Próbowałeś kiedyś zrobić szaszłyk ze schabu? Uszykuj około jednego kilograma schabu bez kości. Pokrój go na kawałki o grubości około jednego centymetra. Rozłóż wszystkie kawałki na desce i nakryj kawałkiem folii spożywczej. Weź tłuczek i rozbij delikatnie wszystkie przyszykowane kotlety. Zdejmij folię i przypraw mięso solą i pieprzem z obu stron. Odłóż mięso na bok. Weź dwa duże ziemniaki i pokrój je w średniej grubości plastry. Przełóż je do miseczki. Posyp solą i pieprzem wedle uznania do smaku, dopraw małą łyżeczką czerwonej słodkiej papryki. Wlej dwie łyżki oleju roślinnego i delikatnie wymieszaj ziemniaki.
Weź dwie cebule i pokrój je na cienkie plastry. Wyjmij dwa patyki na szaszłyki. Na desce ułóż obok siebie dwa kawałki ziemniaków. Nakłuj je patykami. Na jeden ziemniak jeden patyk. Teraz weź pierwszy kawałek mięsa i nałóż na patyki. Dociśnij do ziemniaków. Teraz weź dwa krążki cebuli i nałóż je na mięso. Na cebulę nałóż boczek. Teraz znowu zrób warstwę z ziemniaków i kolejno mięso, cebula i boczek. Układaj warstwami naprzemiennie składniki szaszłyka. Jak już szaszłyk będzie za duży, możesz go położyć na desce i kończyć nakładanie kolejnych warstw. Kiedy już wszystkie warstwy będą gotowe, szaszłyk będzie wyglądał w ten sposób. Widać na nim wszystkie warstwy. Teraz przygotuj folię aluminiową i wilgotny papier do pieczenia. Mokry papier zachowuje się bardziej plastycznie i można nim łatwiej owijać mięso i formować kształt do blaszki. Na papier wyłóż szaszłyk. Zawiń go i zapakuj szczelnie w folię. Szaszłyk przełóż do naczynia żaroodpornego i wstaw do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni Celsjusza na jedną godzinę. W międzyczasie przygotuj zalewę z dwóch łyżek sosu sojowego, jednej łyżki keczupu, małej łyżeczki musztardy francuskiej i dwóch łyżeczek miodu. Marynatę wymieszaj. Po godzinie pieczenia mięsa wyjmij i odwiń z folii i papieru. Nałóż pędzelkiem marynatę. Zrób to na całej powierzchni. Taki szaszłyk wstaw do piekarnika jeszcze na około piętnaście do dwudziestu minut do uzyskania złotego koloru. Po upieczeniu wyjmij szaszłyk i przełóż na talerz. Wygląda soczyście i smacznie. Przekrój go wzdłuż na dwie równe części. Taki szaszłyk to idealny pomysł na smaczny obiad lub nietypową kolację.